Witam, proszę Państwa, z tej strony Robson z kanału Face Sounds Familiar by Robert. Na tym kanale wcielam się w różne postacie ze świata muzyki, z Polski, jak i z zagranicy. Dzisiaj piosenka filmowa z filmu Vabank. Śpiewa Jacek Chmielnik, a tytuł to Jeszcze raz Vabank. Zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem, wtedy będziecie na bieżąco. Miłego komentarza, wtedy zmotywujecie mnie do dalszego działania oraz łapki w górę. Zapraszam. Vabank to właśnie to Vabank, Vabank, co owej nocy się zdarzyło. Vabank zagrałem, ona też Vabank. I było nam szalenie miło. Vabank wspomnienie wciąż upaja mnie. Tęsknoty mojej jest przyczyną. Bo jedno w życiu, co opłaca się, to grać Vabank z piękną dziewczyną. Fa, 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 fi, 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 szy, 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 k, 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 ki, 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 du, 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 da, di, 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 di. Uwaga, proszę Państwa, proszę Państwa, uwaga! Teraz, teraz, już! O szczęście trzeba grać Vabank, Vabank, z fortuną tak to zwykle bywa. Kto nie naraża nigdy się na szwank, ten głównej stawki nie wygrywa. Vabank, o szczęście trzeba z życiem grać, bo ono kpi z ostrożnych graczy. Fortunie trzeba dużą stawkę dać, z tą panią nie da się inaczej. Fu, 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 fi, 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 szy, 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 k, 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 du, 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 da, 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 di. Uwaga, proszę Państwa, proszę Państwa, uwaga! Jeszcze, jeszcze, jeszcze raz! Zagrajmy jeszcze raz Vabank, Vabank, z fortuną tak to zwykle bywa. Kto nie naraża nigdy się na szwank, ten głównej stawki nie wygrywa. Vabank zagrajmy po raz drugi, bo historia lubi się powtarzać. Fortuna lubi, gdy podwajać ją, a my lubimy się narażać. Fu, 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 fa, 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 szy, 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 ki, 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 ka, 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 du, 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 da, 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 di, du, di.